Rozdział 3. Southampton. 17 godzin później. Naomi uwielbiała thrillery. Im bardziej krwawe, tym lepiej. Na rejs luksusowym liniowcem Sułtan Mórz przytaszczyła ze sobą bez mała ciężarówkę książek. Nie mogła przyzwyczaić się do tych nowomodnych elektronicznych czytników. I w dobry dzień potrafiła pochłonąć jedną całą lub prawie, w zależności od tego, jak była gruba. Albo jak krwawa. Czasem nie była pewna, kto ma większego bzika. Autor, który wymyślił tę chorą bzdurę, czy ona, która wydała pieniądze, żeby towarzystwem morderców i psychopatów umilać sobie czas przy basenie, mając w zasięgu ręki seksownych kelnerów, którzy między jednym rozdziałem a drugim donosili jej, zależnie od pory dnia, kawę, soft drinki albo koktajle. W ciągu 7 lat małżeństwa, zanim dobry Bóg nabrał przekonania, że lepiej pasuje do niej urna na kominku niż obrączka na palcu, mąż powiedział jej kiedyś, że dziwi go, dlaczego ustanawia się ograniczenia wiekowe dla filmów i gier komputerowych, a nikt nie pomyślał o książkach. Jakże słuszna uwaga. Były takie sceny, które czytała lata temu i których od tamtej pory nie mogła pozbyć się z głowy, chociaż bardzo sobie tego życzyła. Na przykład ta z Czyściciela, w której Joe cieszy się na dziką seksualną przygodę z nową zdobyczą w parku, a tymczasem ta ześwirowana koza miażdży mu obcęgami jądro. Przeszły ją ciarki. Czytając coś takiego, można by pomyśleć, że to wytwór umysłu jakiegoś zboczeńca. Tymczasem książka osiągnęła ogromny sukces, a jej autor, Paul Cleave, którego poznała na spotkaniu autorskim w ramach Międzynarodowego Festiwalu Kryminału, okazał się szarmancki, przystojny i dowcipny. Zabawny, jak liczne fragmenty samej książki. O, nie ma oczywiście porównania z Hannibalem Thomasa Harrisa, kiedy zrobiło jej się niedobrze, gdy doktor Lecter łyżką wyjadał mózg z otwartej czaszki jeszcze żyjącego rywala. Książka zebrała prawie 700 pięciogwiazdkowych ocen. Chore. Prawie tak samo chore, jak historia 37-latki, którą porywacz przetrzymywał w studni, aż któregoś dnia opuścił jej wiadro z miską ryżu. Na misce były napisane dwa słowa, które kobieta, doktor biologii, ledwo mogła przeczytać w ciemności. Spirometra Mansoni.
Łacińska nazwa pasożyta, który występuje głównie w południowo-wschodniej Azji i z którego wyrastają półprzezroczyste, rowkowate tasiemce, osiągające grubość sznurowadła i do 30 centymetrów długości. Przyciskając się pod skórą człowieka, przedostają się do mózgu albo do oczu, tak jak w przypadku kobiety w książce, która po pewnym czasie odczuwała tak silny głód, że w końcu musiała zjeść zakażony ryż, żeby nie umrzeć z braku pożywienia. Idiotyczna bzdura. Ale jaki to miało tytuł? Pomyślała o regale w domu, stojącym na oszklonej werandzie, o ustawionych alfabetycznie według nazwisk autorów książkach, ale nie mogła sobie przypomnieć. Jak to możliwe? Przecież to nie było aż tak dawno, żeby... Ach, już wiem. W chwili, kiedy ból wyrwał ją z kilkusekundowej drzemki i z powrotem przeniósł do rzeczywistości, Naomi Lamar przypomniała sobie. To nie była książka, tylko jej życie. Gdzieś na sułtanie mórz. I na jej nieszczęście wcale nie zanosiło się na szybki koniec.